Cześć, jestem Bartek z kanału Hilo Motovlog, a dziś zapraszam Was na kolejne dziesięć ciekawostek o motocyklach. Ale zanim zaczniemy, proszę Cię, zostaw subika, bo ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent oglądających moje filmy nie subskrybują tego kanału, co jest dla mnie dosyć smutne, więc mam nadzieję, że zasubskrybujesz. A teraz przejdźmy dalej. dziesięć. W Chinach Hou Xiaobin pobił rekord świata, jadąc motocyklem do tyłu aż przez sto pięćdziesiąt kilometrów. dziewięć. Termin motocykl został po raz pierwszy użyty w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku przez Hildebrand i Wolfmüller. osiem. Honda, Yamaha i Hero MotoCorp są trzema wiodącymi światowymi producentami motocykli. siedem. Najrzadszy motocykl na świecie został znaleziony za ceglanym murem w Chicago i ma technologie silnikowe znacznie wyprzedzające swój czas i nadal działa. Nazywa się Traub. sześć. Motocykle Harley Davidson mają wskaźnik awaryjności dwukrotnie wyższy niż w przypadku trzech największych producentów motocykli na świecie. pięć. Słynny amerykański aktor Keanu Reeves wykonał ogromny ukłon w stronę kaskaderów na planie filmu Matrix i procent swoich dochodów z tej właśnie produkcji przeznaczył na to, by każdemu z kaskaderów podarować motocykl. cztery. W Japonii stworzono wyjątkowy motocykl. O jego wyjątkowości świadczył rodzaj wykorzystywanego paliwa. Napędzany był bowiem odpadami ludzkimi. trzy. W trakcie zakrętu większa część przyczepności motocykla pochodzi tylko z przedniego koła. dwa. Większość kobiet, które zginęły w trakcie jazdy na motocyklu, pełniło rolę pasażerek. jeden. Motoklatka. W jaki sposób policjant na motocyklu powinien transportować aresztowanego? Posadzić go na tylnym siedzeniu i grzecznie poprosić, aby mocno się trzymał? Problem rozwiązano już w latach dwudziestych dwudziestego wieku, kiedy część policyjnych motocykli miała z boku dobudówkę z klatką, w której zamykano przestępcę. Takie specyficzne radiowozy produkował między innymi Harley Davidson. I to byłoby na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli Ci się spodobał, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz napisaniu jakiegoś fajnego komentarza. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!